Witajcie, z tej strony Patryk, kanał Buty Nie Grają i tak jak zapowiadałem, czas na top 10 najlepszych butów sezonu 2021-2022, czyli 10 najlepszych butów do koszykówki dostępnych na naszym rynku. Nie mówię, że tutaj, nie wiem, w ostatnim tygodniu weszły Ziony, przepraszam, w tygodniu, 3 dniach, ale to już nie ma sezonu, bo sezon liczę z końcem sezonu NBA, bo wszystkie inne wcześniej się kończą raczej, więc tutaj nie ma problemu. Nie liczymy też KD 15, od razu zapowiadam, one też weszły w samej końcóweczce, czy LeBronów, Lowów. No niestety, to co można było chociaż miesiąc w nich pograć, to wtedy możemy już liczyć, reszta tak nie do końca. Ale zanim przejdziemy do samego odcineczka, pamiętajcie subować ten wspaniały kanał, za co będę mega wdzięczny, ponieważ wy uwielbiacie topki, a teraz będzie troszkę więcej tych topek. I pamiętajcie polubić ten film, no bo zasługuje to na lajka, bo ustawienie tych butów w odpowiedniej kolejności, które ja uważam, że jest top 10, nie było dla mnie proste, serio. Takie robienie topek jest dla mnie bardzo trudne, muszę myśleć, no ten bym postawił na 8, ale w sumie ten z 7 jest lepszy, ale w tym jest gorszy i tak cały czas myślisz. To nie jest takie proste. Ale skończmy już pitolić i przejdźmy do creme de la creme, czyli zaczynamy od miejsca 10, a na nim Harden Volume 6. I to, że są na miejscu 10, nie znaczy, że są do dupy. Powiem wam, że top 10 w tym roku jest naprawdę bardzo spoko. Naprawdę, no nie ma to złych butów, nawet średnich butów tu nie ma, to wszystkie buty są spoko. I w tych butach nie ma nic złego, są naprawdę dobre. W tamtym sezonie byłyby dużo wyżej, na pewno, bo tamten sezon był po prostu słabszy, jeśli chodzi o buty. Ale w tym, no niestety, muszą znaleźć się na miejscu 10. Bardzo walczyłem z sobą, czy nie ustawić ich na miejscu 9. No ale jednak stwierdziłem, że all around te wylądują na miejscu 10. A na miejscu 9, tak, Curry dziewiątki. Uważam, że jest to ulepszona wersja ósemek, ja bym to nazwał 8,5, bo nie zasługuje to dla mnie na miano osobnego buta. I niech to będzie taki mój ukłon w stronę MVP finałów, bo ja osobiście, dla mnie, personalnie, dla mnie do gry, nie byłyby w tym top 10. Ale uważam, że jest poprawa i buty dla lekkich zawodników grających na idealnie czystych halach się nadają. Na dwór kompletnie nie, na brudne hale też nie. Dla ciężkich zawodników też nie, więc to tyle. A dla dynamicznych już kompletnie. Ale ogólnie No i ten but jest fajny, naprawdę mega mi siedzi. Siedzi mi wizualnie. Do chodzenia bardzo. Do gry w koszykówkę niestety ja jestem dla nich za ciężki. Niestety, minusik. Dlatego tylko miejsce dziewiąte. A na miejscu ósmym PG6. Ja wiem, że wielu z Was powie, że PG6 są takie super, ale no nie są super. PG5 no to genialny but, naprawdę. Ja PG5 uwielbiam, bardzo lubię. I wiem, że mega wiele osób je propsuje. No oczywiście tam, jak w PG4 tam jest problem z tym pękającym wiecznie zoomem. Tutaj tego problemu nie ma, bo mamy Reacta w podeszwie, ale ja uważam, że jest to uwstecznienie się względem piątek. Piątki dla mnie były dużo fajniejsze. Te oczywiście na outdoor będą nadawać się lepiej, tylko nie ta biała wersja, bo tu jest cała brudna u mnie. No zresztą Hardeny też są całe brudne na cholewce, ale przynajmniej je ogrywam. Dobra, to jest miejsce ósme. A na miejscu siódmym kolejny but od Adidasa, czyli Dame'y ósemki. Uważam, że jest to kozackie rozwinięcie. Dame'y siódemki były git, naprawdę fajne. Szczególnie w tej wersji Expectly, bardzo fajne, ale ósemki to jest naprawdę giga koks. Ja na outdoor je używam bardzo sporo, na hale zresztą też się nadadzą. W cenach poniżej 300 zł idzie je kupić. I tak są na promocjach takich, możecie sprawdzić wbijając do nas na Discorda, link w opisie, zapraszam. A na miejscu szóstym Jordan 36. I tak, moi drodzy, Jordany znalazły się u mnie w topce najlepszych butów jakiegoś sezonu. Myślałem, że to nigdy nie nastąpi, ale tak, znalazły się i w tamtym roku byłyby wyżej. W tamtym roku pewnie by przegrały tylko z KD 13. Tak myślę? Nie pamiętam, co w tamtym roku było dobre. No z Pumami jeszcze All Pro. No to w trójce by mogły być spokojnie. A w tym dopiero szóste miejsce, więc zobaczcie, jak mocny jest ten sezon. Ogólnie mega fajne buty, ja je mega lubię. Są bardzo, bardzo kozackie. No ale niestety do top 5 się nie nadają, więc są na miejscu szóstym. A na miejscu piątym kolejne buty Adidasa. To, co w poprzednich latach było nie do pomyślenia, tak w tym roku staje się faktem. Adidas rządzi. <laughs> Serio, Adidas się poprawił. W szczególności te Trae Youngi. To są naprawdę mega fajne buty. Zresztą widać na parkietach, że trochę osób w nich gra. Mogę nie przepadać za Trae'em Youngiem jako osobą, ale jego buty naprawdę, naprawdę lubię i mega propsuję te buciki. Dlatego znajdą się na miejscu piątym. A i pierwszy raz porządne połączenie Late Strike'a i Boosta tu było. A na miejscu czwartym chyba najświeższe buty na tej liście, tak myślę, nie do końca jestem pewien, ale tak mi się wydaje, Kawhi dwójki. Kurcze, kozackie buty. Jak w każdych butach New Balance'a już zaliczyłem w nich występ życia w meczu o trzecie miejsce u nas w CNBA, gdzie W pierwszej kwarcie nie wszedłem, w drugiej wszedłem, rzuciłem trójkę <laughs> jedną przez pierwszą połowę, a w czwartej kwarcie rzuciłem 15 punktów. Nie, 11, przepraszam, 11 z 15 drużyny. Więc końcówkę porobiłem i zawsze, zawsze w butach New Balance'a mi <laughs> naprawdę dobrze idzie w meczach o stawkę, więc no New Balance jest na propsie i są mega wygodne, mega. Nie mam się kompletnie do czego doczepić. Mega fajna trakcja, wygodniejsze na pewno niż Kawhi jedynki. To na 100% są mega wygodne i nie zamykają tak stopy, to znaczy tak negatywnie, że wam miażdżą, te po prostu ją zamykają i to jest mega plus. I to jest miejsce czwarte. A podium otwierają, tak moi drodzy, friki trójki, czyli buty już nieobecnego, tylko poprzedniego MVP finałów, czyli Giannisa Antetokounmpo. W momencie, kiedy to nagrywam, jestem w połowie oglądania filmu o nim na Disney Plusie. Polecam. Ogólnie pierwsza połowa jest super, na razie mi się podoba. I naprawdę takie all-around buty dla każdego są naprawdę spoko. Czy ja w nich gram, Wilku w nich gra, który grał wcześniej tylko w LeBronach. Wilka możecie oglądać u nas na shortsach, jak wali 1000 wsadów. I wreszcie buty, w których mu poducha nie walnęła, więc no coś to znaczy. Jak wilkowi nie strzelają poduszki, to musi być na propsie. Więc zasługują na miejsce trzecie. I one zamykają podium. A na miejscu drugim Puma MB01. Tutaj oczywiście piękne wydanie zielone z Rickiem i Mortim. I naprawdę uważam to za kozacki bucik. Nie wiem, co mam tu dodać. To jest taki bucik, w którym wszystko jest mega dobre. Nie mam się do czego doczepić kompletnie. No jest do czego się doczepić. Nie są na pierwszym, ponieważ ich dostępność i resell na nich jest posrany. Ostatnio widziałem znowu typa. Wcześniej na grupkach wystawiali je po 2000 i mówi: nie mordy, musi być taka cena, niżej nikt nie zejdzie. Teraz już ziomek wystawiał po 1400 do negocjacji. Kilkanaście size'ów. Mam nadzieję, że mu to nie zejdzie i sprzeda po 500 zł. A gdybyście chcieli kupić taniej buty, oczywiście te, Ricky i Morty, to w tym momencie u nas na Discordzie kolega Aro sprzedaje swoje, te, które były w recenzji ich u mnie na kanale, ja już swoje mam. One są nieużytkowane, więc sprzedaję je za 900 zł. Zapraszam. U nas raczej nie robi się za dużego resellu, tylko sprzedaje się po koleżeńsku. A na miejscu pierwszym, tak moi drodzy, KD14. Uważam je za najlepsze buty tego sezonu. Nie ma w nich żadnych minusów. Wszystko jest kozackie. Są to najlepsze buty. No, wy to oglądacie w sobotę, bo ja to nagrywam w piątek. We wtorek wejdzie recenzja stepbacków dwójek, bo nie zdążę z KD-kami, ale myślę, że jak obserwujecie Na Facebooku sklep koszykarza, to tam widzicie, że prawdopodobnie piętnastki będą za 2 tygodnie na odcinku, za tydzień, no. Zobaczymy, jak będzie z piętnastkami, ale trzynastki, czternastki, KD-ki ostatnie 2 lata to naprawdę dominacja genetyczna kompletna i to one wygrywają najlepsze buty sezonu 2021-2022. Dajcie znać, co wy myślicie, czy zgadzacie się z moją topką, jakie są wasze opinie, których z tych butów graliście, a których waszym zdaniem brakuje. Ja wiem, które buty będą najczęściej wymieniane, że ich brakuje i ich nie brakuje. Osoby, które mnie znają, wiedzą, o czym mówię. Dobra, z mojej strony to już wszystko i dawajcie znać w komentarzach, jakie topki wy byście chcieli zobaczyć, bo wiem, że uwielbiacie topki. I do zobaczenia w następnym odcinku. Nara!